Ginie Anglik, niejaki Fanshawe, właśnie Austriak Marenheim, który odgrywał rolę takiego de facto ministra spraw zagranicznych Wielkiego Księcia. On gdzieś tam umiera w Wiedniu. No, ja mam wrażenie, że to jest jakaś robota, którą ktoś tam wykonuje. Czyszczona jest ta sprawa, zanim powstanie się skończy. Teraz kto tego czyszczenia może dokonywać? Sądzę, że mamy do czynienia z partią w establishmencie rosyjskim, partią, którą gdzieś tam w literaturze się określa jako, jako partia staroruska wśród Moskali. No to są, mówiąc krótko, tacy Moskale, którzy Polaków nie lubią, którzy podobnie jak Prusacy, podobnie jak Austriacy, uważają samo istnienie Królestwa Polskiego za fatalne, dlatego że to jest właśnie jakiś eksperyment ustrojowy, którego w historii Rosji nie było i to jest matecznik tych różnych lóż i agentur, których Rosjanie, rosyjscy imperialiści się boją, a zatem również w ich interesie jest to, żeby to Królestwo Polskie samo popełniło harakiri, żeby się samo podpaliło i wtedy już zwycięży w Petersburgu ta partia twardej linii, partia, która żadnych z Polakami kompromisów i, i, i żadnych, żadnej taryfy ulgowej dla ich marzeń o niepodległości nie zostawia i wtedy powstanie listopadowe będzie można zgnieść. Tak? A zatem powtórzmy, mamy u genezy powstania listopadowego loże francuskie i w ogóle ruch rewolucyjny, światowy, europejski. Lafayette na forum parlamentu francuskiego pokazuje jeszcze w pierwszych miesiącach powstania listopadowego, on pokazuje dokumenty, on się chwali tym, że to właśnie loże francuskie zainspirowały powstanie listopadowe w Polsce. Mamy Prusaków, którzy po swojej linii za niczym bardziej nie tęsknią, jak tylko za tym, żeby po pierwsze się rozlała rzeka krwi, po drugie, żeby rozbić możliwość porozumienia między Warszawą a Petersburgiem, między Polakami a Moskalami. I tutaj i Austriacy, i tutaj oni wszyscy się spotykają z dążeniem tej partii twardogłowych petersburskiej do tego, żeby problem polski, sprawę polską raz na zawsze utopić. We krwi własnej Polaków, żeby utopić. No, rewolucja, tak zwane węglarstwo, którego eksponentem jest w Warszawie ni mniej, ni więcej Joachim Lelewel, nauczyciel Mickiewicza i taki mentor pokolenia filomatów i, i filaretów.
Joachim Lelewel przez historiografię wskazywany jako naczelnik wielkiego namiotu polskiego, tego węglarstwa, to jest właśnie tej masonerii rewolucyjnej. Ale, ale, proszę Państwa, kiedy przychodzą Zaliwski z kolegami, Zaliwski to jest ten drugi obok Wysockiego, bohater Nocy Listopadowej i stojący na czele spisku podchorążych. Zaliwski zresztą miał Wysockiego za safandułę i w swoich pamiętnikach pisze o tym, że to, że Wysocki tylko zepsuł, a, a on tam z trudem uratował to, co było do uratowania. Oni idą do Lelewela i pytają, czy już mają właśnie z tym powstaniem zaczynać, a Lelewel y, y, mówi im, no ja wam radzę, róbcie jak uważacie. I nie daje im żadnego konkretnego wskazania. Wyjaśnia sprawę terminu. Czy to wyjaśnia sprawę terminu? Bo te wszystkie czynniki, o których tutaj powiedziałem tak już w bardzo wielkim skrócie i ogólnikowo się prześlizgując po tych, po tych kwestiach europejskich, które były najważniejszymi kwestiami tamtego świata, tamtej konstelacji politycznej, to one przecież ani nie, yy, nie zaistniały w tych dniach listopadowych, ani też nie ustały ich przyczyny, tych pruskich niepokojów czy, czy francuskich potrzeb wywołania w Polsce rewolucji po to, żeby odegrała dywersję, rolę dywersji na tyłach. Zacząłem się zastanawiać nad tym listopadowym terminem. Dlaczego nie wcześniej, dlaczego nie później? I tutaj przechodzę do tej kwestii, która mi się wyłoniła z odmętów historii stosunkowo niedawno, kiedy to, proszę Państwa, dostałem od, od mojej cioci wspomnienia, wcześniej mi zupełnie nieznane, pra, pra, pradziada Leonarda Wasiutyńskiego. I otóż w tych pamiętnikach jest takie zdanie. Wielka szkoda, że nie sprzedał ojciec tego naszego domu, bo przed rewolucją, to jest przed powstaniem listopadowym, chcieli korzystnie kupić ten dom. Kto? Misjonarze angielscy. Misjonarze angielscy, tak? Kto słyszał o misjonarzach angielskich w Warszawie w roku tysiąc osiemset trzydziestym? Ja dopóki nie przeczytałem tych pamiętniczków, to w ogóle nie zwracałem uwagi na, na misjonarzy angielskich w Warszawie tamtych czasów. Teraz zwróciłem z wielkim opóźnieniem, zacząłem ich szukać i znalazłem. Otóż przez całe lata dwudzieste dziewiętnastego wieku, przez całą tę dekadę, przez tę dekadę, kiedy to właśnie ta woda tam jest szmuglowana, prawda, te fortuny gangsterów, przemytników rosną, kiedy ci pachołkowie Newachowicza chodzą po knajpach i, i szukają, kto tam nielegalną wódę sprzedaje, działają w Warszawie angielscy misjonarze, Którzy reprezentują protestancką sektę w sekcie, to znaczy w ramach kościoła anglikańskiego wykształciła się taka grupa zadaniowa, to się nazywa Towarzystwo Londyńskie. I to coś, to Towarzystwo Londyńskie, które się ukonstytuowało zaledwie w latach nastych dziewiętnastego wieku, ono, proszę Państwa, jaki ma cel misyjny? Ci misjonarze? Otóż to są misje nakierowane na, nawra- na nawracanie Żydów. Na nawracanie Żydów na wiarę anglikańską. Dziw nad dziwy. W Londynie ukonstytuowało się jakieś towarzystwo, które chce nawracać Żydów w Warszawie. Ja, ponieważ dość jestem, jakby to powiedzieć, no skoro już i w ten lud warszawski przestałem wierzyć, no to też, to też tak nie dowierzam, żeby znalazł się jakiś Anglik, żeby na początku dziewiętnastego wieku, żeby wydał pół funta na nawracanie jakichś Żydów w Warszawie. Bardzo dziwne. Bardzo dziwne. Zacząłem się tym, tym misjonarzom przyglądać i cóż się okazuje? Okazuje się, że oni się zainstalowali właśnie tam, na pograniczu dzielnicy żydowskiej w Warszawie, a to jest właśnie Nowolipie, Nowolipki i zapamiętał Leon Wasiutyński, w chwili wybuchu Powstania Listopadowego jest chłopcem trzynastoletnim, ale zapamiętał, cytuję, massa, przez dwa S pisane, massa ludzi pijanych. Otóż oprócz tego on zapamiętał, że widzi przez okna domu wyglądające na Nowolipie, że widzi pożar, wybuchły pożary w noc listopadową. Na pewno słyszeliście, że browar na Solcu, a niektórzy mówią szopa na Solcu, to był browar. Niektórzy mówią, że stary browar. Nie, on wcale nie był stary, tylko to był właśnie jeden z tych browarów, co to browarnicy musieli opuścić je z powodu monopolu sprzedanego Newachowiczowi. Otóż był problem z zapaleniem tego browaru na Solcu, tam to się opóźniło, ale nie było problemu z zapaleniem jakichś bliżej nieokreślonych posesji przy Nowolipiu. No i widzi ten pożar Leonard i widzi również przez okno, jak strzela jakiś dżentelmen do Rosjan, którzy w perspektywie ulicy Nowolipie tam się formują od strony koszar, bo tam były koszary rosyjskie, dużo było wtedy koszarów w, w, w Warszawie, więc strzela jakiś snajper. Co strzeli, to Moskal pada, a ludzie klaszczą. No i, i to mnie wszystko Naprowadza na, na taką, no już kompletnie spiskową teorię, ale jak Państwo świetnie wiecie, nie ma spiskowych teorii, tylko jest spiskowa praktyka dziejów. No zacząłem, krótko mówiąc, podejrzewać, że skoro prapradziad widział na Nowolipiu w noc listopadową jakiegoś snajpera, który tak celnie strzela, no to snajperzy się nie biorą znikąd. To nie jest tak, że owszem, ludzie wtedy mieli więcej broni po domach, nie tak jak dziś, prawda, kiedy jesteśmy kompletnie rozbrojeni. Ale żeby jeszcze komuś przyszło do głowy wyjść na ulicę i strzelać do Moskali, proszę Państwa, lud warszawski wtedy nie był nastrojony antyrosyjsko. Owszem, w elitach były pewne nastroje niezadowolenia, ale główny, y, główne ostrze tych nastrojów skierowane było właśnie w Newachowicza, w Lubeckiego, w Lubowickiego, Mostowskiego, czyli w krajową biurokrację, administrację. To byli ludzie najbardziej znienawidzeni. Więc jeżeli ktoś tej nocy listopadowej tak od razu wie, że to do Moskali się strzela i w dodatku pozwala sobie na to, tak, nie boi się, no to mówiąc krótko, zacząłem podejrzewać, że może to jest jakiś snajper na przykład z importu. Zainspirowany tą figurą tego snajpera we wspomnieniach prapradziada Leonarda, zacząłem szukać i drążyć wątek brytyjski.